Cześć, witam Was w kolejnym filmie na tym kanale, a dzisiaj odpakujemy sobie razem ogromną paczkę. Jest to chyba największa paczka w ogóle, jaką dostałam. I jest w niej, jak możecie się już domyślać, po, że tak powiem, otaśmowaniu sprzęt jeździecki. Mam nadzieję, że nie będzie mi za bardzo to wszystko prześwietlało tutaj, bo słońce bardzo mocno świeci, ale mam nadzieję, że będziecie jako tako widać. Także zapraszam serdecznie do oglądania, a przekonacie się, co jest właśnie w środku tej ogromnej, wielkiej paczki. A więc, jak możecie przeczytać, nie wiem, paczka jest ze strony Pegas i tutaj macie gdzieś tam na taśmach właśnie, jak konkretnie się nazywa ten sklep. I ja kupowałam, akurat miałam szczęście, ponieważ w dniu, w którym kupowałam rzeczy, była promocja jeszcze na artykuły Horze, także dodatkowo stwierdziłam, że właśnie wezmę kilka rzeczy więcej, bo miałam w ogóle zamawiać właśnie ze stronki tej, z Horze i jeszcze od prywatnej osoby, ale paczka od prywatnej osoby prawdopodobnie dojdzie mi jutro, więc tak akurat się udało, że była fajna promocja i udało mi się wszystko na jednej stronce załatwić. Także zaraz otwieramy i przekonamy się, co jest w środku. Tutaj macie teraz spis wszystkich rzeczy, co konkretnie ile kosztowało. Także możecie sobie zatrzymać i sprawdzić wszystkie ceny, jakie chcecie, a my myślę, że zaczniemy od tych najmniejszych rzeczy, że tak powiem. I jest to zestaw przeuroczych różowych szczotek z Yorka. Pierwsza jest szczotka do grzywy. Stwierdziłam, że właśnie skompletuję sobie taki fajny różowy zestaw. I wygląda ona tak. Taka myślę, że najprostsza, każdy chyba ją w swojej stajni ma. Więc stwierdziłam, że ja również sobie taką okupię. I właśnie, jak już mówiłam, cały zestawik postarałam się, żeby był w kolorze różowym. Tutaj znalazłam jeszcze naklejkę z parkura, ale idąc dalej mamy zwykłego czarnego iglaczka. Czarna szczotka do wszystkiego pasuje, po prostu stwierdziłam, że nie będę jakoś przepłacać nie wiadomo ile za szczotkę, więc wzięłam zwykłego, najtańszego czarnego iglaczka. Takie szczotki zawsze się przydadzą. Następnie też taka zwykła, najprostsza kopystka. Zależało mi, żeby miała te włoski tutaj, więc ona również jest chyba z Yorka. Nie mam pojęcia, skąd jest ten iglaczek, ale wydaje mi się, że też wszystko było zamawiane z Yorka chyba. W każdym razie jest tutaj piękna, różowa kopystka. Mam nadzieję, że jako tako pomimo słońca widać. Ok, następnie mamy już chyba przedostatnią szczotkę i jest to również różowa, piękna z Yorka do kompleciku. Ona jest mega fajna, bo w tych miejscach się zgina, więc w razie czego w tą stronę też. I właśnie od dawna już polowałam na tą szczotkę.
A jako że był do kupienia cały zestaw, skompletować fajny, dało radę, no to właśnie zdecydowałam się na to. No i jest to ostatnia szczotka chyba z Yorka. Tak mi się wydaje, w każdym razie wygląda ona tak. Co do rezultatów tych wszystkich rzeczy będę Wam na bieżąco pewnie w vlogmasach dopiero nagrywała, bo planuję w tym roku również prowadzić tak jak w poprzednich vlogmasy, więc tam na pewno będę Wam mówiła wszystko, co i jak się właśnie sprawdza. Odpakowałam już sobie Magic Brush, a raczej Magic Cleana z Yorka, też taka mega tania, a bardzo, bardzo fajne szczotki. Ja uwielbiam do właśnie czyszczenia błota czy innych zaklejek, także taka szczotka również musiała się znaleźć po prostu w mojej torbie. No i teraz przechodzimy do większych rzeczy. Zostały nam raz, dwa, trzy, cztery rzeczy do końca. I zaczniemy sobie od czarnego zwykłego uwiązu. On jest z Horze i jest taki zwykły, też najtańszy czarny. No i wygląda on właśnie w ten sposób. Wydaje mi się, że za uwiązy i takiego typu rzeczy nie ma co przepłacać, bo po prostu no tak czy siak swoją funkcję spełnia. Ja bezpiecznych karabińczyków wiem, że są lepsze, ale nie lubię, więc mam ze zwykłym. No i co? Wygląda on tak, nie będę go raczej rozwijać, no bo na razie nie ma potrzeby. Ok, jako że już oficjalnie chyba mogę to ogłosić, jako że w niedalekiej przyszłości planuję zakup konia, a raczej jak na razie rozglądam się za tym, to stwierdziłam, żeby nie zamawiać po prostu kilku paczek. Zamówię wszystko od razu i kupiłam również kantar do zestawu, też taki zwykły, najtańszy czarny, a jutro mi przyjdzie taki fajniejszy do zestawiku. W każdym razie taki zwykły czarny kantar, w którym koń będzie mógł chodzić na co dzień. No i wygląda on tak i z Yorka kosztował jakieś 20 zł. Oczywiście w rozmiarze full, gdzieś tu jest. O, tu jest full. Także wygląda on właśnie tak. Ma tutaj jedną zwykłą regulację. Takie o podzielne okucia. No i karabińczyk też taki zwykły. No i taki zwykły czarny zestaw. Ok, tu znalazłam jeszcze jedną naklejkę, ale teraz przechodzimy do dwóch najciekawszych rzeczy. Zacznę od tej mniejszej i też takiej totalnie basicowej, a mianowicie podkładka pod siodło. Właśnie to jest ta, o której mówiłam, że była na nią fajna promocja, na uwiąz chyba też. W każdym razie jest to zwykła czarna podkładka z Horze. W ogóle nie mieści mi się ani trochę w kadrze. W każdym razie jest taka zwykła. Tutaj na dole ma podszycie, też full. No i co? Taka najprostsza, najtańsza jak na razie na początek. Mi się wydaje, że będzie całkiem spoko. Wydaje się dosyć gruba, więc mam nadzieję, że będzie się fajnie sprawdzać. Dobrze, że ma tutaj te takie rzepy, żeby siodło mi się nie wysuwało, więc ją również najprawdopodobniej w niedługiej przyszłości będę testować. Ok, i teraz chyba coś, na co najdłużej czekałam z takich jeździeckich moich wielkich marzeń, a mianowicie mój pierwszy eskadron. Jest to czapraczek z kolekcji tegorocznej w kolorze Balsam Green.
I właśnie jutro czekam na inne rzeczy do tego kompletu. Niestety, że tak powiem, innych rzeczy dostępnych na stronce w rozmiarach nie było, więc kupowałam po prostu od osoby prywatnej, a czapraczek stwierdziłam, że kupię nowy. Inne rzeczy były dosyć drogie ze Eskadrona, biorąc pod uwagę, że ogólnie jako tako jak na razie jestem na kupnie konia, więc za bardzo pieniędzy na dobry sprzęt nie mam. Więc kupuję sam taki basicowy, ale ten czaprak był w miarę tani, zapłaciłam za niego coś około 140 chyba złotych. Także jest to jeszcze ok ceną i jutro pokażę Wam właśnie komplecik do tego czapraka, który również udało mi się w cudownej, okazyjnej cenie dorwać. A więc tak prezentuje się czapraczek, jest totalnie przecudowny. Bardzo, bardzo, bardzo mi się podoba ten kolor. Jest on serio prześliczny i wydaje mi się, że niezależnie od maści konia będzie wyglądał tak samo pięknie. No i ja oczywiście zamówiłam sobie rozmiar wszechstronny, w takim mi się najwygodniej jeździ jak na razie. No i wygląda on właśnie tak. Tutaj ma taką fajną, błyszczącą metkę. Nie mam pojęcia, czy to będzie widać, czy mi się bardzo nie prześwietla. No i ma taką złotą lamówkę, co też jest prześliczne i przecudowne. I wydaje mi się, że to będzie mój aktualnie <laughs> ulubiony po prostu czaprak do jazdy. W każdym razie to by było na tyle. Dzięki za oglądanie. Dajcie znać, która z tych wszystkich tutaj rzeczy Wam się najbardziej podoba. No i co? Może coś ostatnio do Was nowego przyjechało, więc też się śmiało dzielcie w komentarzu. Do zobaczenia, cześć i papa już niedługo, bo jutro przychodzi kolejna paczka. Cześć!